Siema. Na wstępie chcielibyśmy zaprosić Was na rekrutację do ekipy nagrywkowej L W. Wprowadziliśmy dużo rzeczy, które sprawią, że odcinki będą lepsze jakościowo, jak i wyglądowo. Nie będzie już tak, że filmiki będą wyglądać, jakby nie chciało się nam ich robić i nie będą zanudzające. Zmieniliśmy także wymóg co do wieku i od teraz rekrutacja jest od trzynastu lat wzwyż, lecz są wyjątki, jeżeli masz wcześniejszą mutację. To tyle. Link do Discorda, gdzie można napisać podanie, jest w opisie.
Jaka obstawa teraz jest tutaj przed... Co się dzieje? O kurde. Tych aut jest jeszcze więcej niż ostatnio. Ale jest ich dużo. Czemu te ciężarówki tutaj jadą? Aha, anihilatory podleciały? Co jest? Kurde, strasznie dużo tu ludzi. Gdzie ja mam iść? O, tu jest chyba pano. Jest tutaj. Jestem. Co się dzieje?
Uznaliśmy, że wystarczy już oczekiwań i przygotowań i trzeba rozpocząć pracę nad rozbudową Human Labsa.
Mhm.
Będziemy wprowadzać nowe technologie oraz nowe rzeczy.
I...
Potrzebuję twojej pomocy w tym momencie.
Szefie?
Słucham.
Akcja została wykonana poprawnie.
Gratuluję. Jeżeli to tyle, to wracasz do pracy. Yy, potrzebuję twojej pomocy.
No dobra, no jestem, podwezwałeś mnie, no to jestem. Co mam robić?
Wezwałem cię, abyśmy, abyś pomógł mi przetransportować kilka pojazdów stąd do mojego nowego garażu tymczasowego.
Okej, czy mam jechać?
Wsiądź do jakiegoś Night Sharka. Jedź za mną.
Dobrze, już to robię. Eee, to jakaś easy robota, myślałem, że znowu będzie coś drastycznego. Ale przebudowa Human Labsa kosztuje aż przewiezienie tyle samochodów, to co oni chcą robić tutaj? Jakby nie bardzo rozumiem tą całą sytuację, widzowie, dlaczego trzeba samochody przewozić z Human Labsa. Może wy mi to jakoś rozjaśnicie. Pano ma coraz dziwniejsze zadania, ale dobra, pojadę za nimi. Zobaczymy, dokąd dojedziemy. W sumie spoko, bo jak sobie teraz przemyślałem tą całą sytuację, to mamy okazję zobaczyć, gdzie pan O ma kolejną jakąś dziuplę, gdzie może będziemy mogli sobie zrobić kolejny atak, albo ewentualnie mieć gdzieś z tyłu głowy, gdzie trzyma zaopatrzenie, bo z tego, co on mi powiedział teraz, no to jedziemy gdzieś przetransportować auto, więc zakładam, że to będzie jakiś magazyn, jakaś dziupla, czy coś w tym stylu. Wiem, że jedna jest tam obok tartaku. Tutaj jest Human Labs, czyli taka perełka pana, bo on tam robi te badania, te wszystkie, tych ludzi przy kabaca, promieniuje tymi rzeczami, między innymi wtykę. Właśnie, może wtykę będą przewozić. No i w zasadzie to tyle, nie? Na razie nic więcej nie wiemy. Ale dzisiaj się to chyba zmieni. To chyba jakiś klub nocny. Jesteśmy na industrialce, widzowie. Ja też tutaj kiedyś miałem kryjówkę. O, jadą najczarki za nami. Dokąd teraz, panie? Tutaj? O co tutaj? Zrobiliśmy jakieś dziwne kółko, widzowie. Ale czemu tutaj? No nie gadajcie, nie. Nie, widzowie, nie. Nie, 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 nie zgadzam się, nie. Ja pierdzielę, serio? Poważnie? Poważnie. Wykorzystał moją starą dziuplę.
Ja pierdzielę, co za gość! Przecież ja myślałem, że to się zawaliło. No nieźle. No po prostu nieźle. Jest tak sobie przywłaszcza inne miejscówki. Przecież tu doszło do wybuchów, pamiętacie? Kiedy on to zajął, to zaatakował to miejsce swoimi ludźmi? Myślałem, że on to totalnie wysadzi, a on sobie to zagospodarował, zrobił sobie z tego kolejną kryjówkę. Kurde. No nieźle, no. Zaskoczył mnie strasznie w tym momencie.
Jak ci się podoba moja nowa dziupla?
No nie powiem, bardzo, bardzo dużo tutaj miejsca.
Tymczasowa.
Skąd ją masz?
Powinieneś pamiętać.
A no tak. Myślałem, że może nie pamiętasz już.
To ja pamiętam wszystko. Tylko znowu próbowałeś odgrywać taką osobę, która nic nie wie i nic nie pamięta.
Mm.
Szkoda, szkoda. Myślę, że przynajmniej raz.
Lepiej tak było zagrać. No słuchaj, no pokazałeś wtedy, kto jest tutaj, no, że tak powiem, największym graczem, ale nie rozumiem, widziałem tutaj wybuchy, widziałem ogień, widziałem takie rzeczy, a to miejsce dalej stoi. Co się tu właściwie stało?
Mogę ci przyznać, że się rzeczywiście zawaliło, ale niektóre konstrukcje wróciły na swoje miejsce.
Mhm.
Nawet mamy automat z piciem.
I co teraz?
No nic no. Będziemy wracać do Human Labsa po kolejne samochody.
No, czyli dzisiaj zajmujemy się transportem. Pano Logistic rusza pełną parą. No tak. Ma...
Strasznie długi masz język.
Mam jechać po kolejny?
Zrób jeszcze trzy rundki i masz wolne.
Dobra. Kurde, no to nieźle. Ale przynajmniej wiemy, gdzie jest jego kolejna dziupla. Tylko tym razem to będzie trochę ciężej, bo to jest tylko jedno wyjście, widzowie. I gościu sobie to totalnie przywłaszczył. No nic. Musimy coś wymyślić w takim razie, jakiś plan. Może to się odbije jakimś echem na mieście, jego wrogowie też się dowiedzą, tylko trzeba dorwać jego wrogów. No nie wiem, widzowie. W każdym bądź razie wiemy, gdzie teraz bardzo dużo samochodów pana będzie czekać. Bardzo dużo. I można to w przyszłości wykorzystać. A na razie, no co będę robił? Muszę jechać do Human Labsa, więc pewnie zajmie mi to całą noc, widzowie. Bo będę woził najczarki. Jakim samochodem jadę? W końcu ruszam Night Sharkiem, tym, którym mnie tak mówiliście, żebym nim zaczął jeździć. Czyli teraz jestem w miarę bezpieczny. W końcu to jest auto, które dostałem od pana, więc może on też się ucieszy, jak zobaczy mnie z tym samochodzikiem. Słuchajcie, obok Human Labsa gdzieś kopalnia ma być. Ja szczerze nie pamiętam, gdzie są jakieś kopalnie, dlatego postanowiłem, że sobie pojadę tędy i pojadę tymi torami. Wydaje mi się, że chyba, chyba chodzi o tą kopalnię tutaj gdzieś. Yy, znaczy tutaj. Zobaczycie zresztą sami, bo tutaj są tory i te tory jakby wjeżdżały w taki tunel i to chyba o to chodzi. Teraz mogę sobie też pozwolić, żeby sobie jeździć tak samochodem, przecież jak to powiedział pan, no i kiedy jedziesz Night Sharkiem, nie goni cię policja, prawda? Także jesteśmy w miarę bezpieczni teraz się przemieszczając. Ej, dobra, ja coś posrałem, widzowie. Myślałem, że tutaj jest kopalnia, ale tutaj był tunel. W takim razie ja nie wiem, gdzie mam jechać i muszę czekać na telefon od pana, o, który będzie już na mnie wkurzony, że po raz kolejny nie ogarniam, dokąd mam dokładnie jechać. O Boże, no to nie wiem, no to czekam w takim razie, no. Jak zadzwoni, to zadzwoni.
Aby mnie nie zwolnił z mojej wymarzonej pracy, bo nie wiem, czy znajdę szybko inną. <laughs> Ale z drugiej strony, widzowie, przecież jest coś takiego jak radio. Jak wejdę sobie na częstotliwość piątą, widzowie, na tym radiu, to powinienem słyszeć, gdzie oni są. Właśnie. Może się odezwę coś. Radio check.
Pozytywny.
Jestem na częstotliwości, jestem w okolicach Sandy. Gdzie mam się dokładnie udać, żeby was odnaleźć?
Ym, przed Human Labs skręć w prawo do takiego kanionu. Tutaj są roboty więzienne, znajdziesz nas.
Dobra, to szukam. Przed Human Labsem skręć w prawo. Nie kumam, gdzie oni są, widzowie, dalej, no ale dobra. Pano jak zwykle mnie zaorał. Wiecie co, ja chyba rozgryzłem, o jakim miejscu mówimy, bo ja myślałem o jakiejś takiej małej kopalni, a jemu po prostu chyba chodzi tutaj. Żebyśmy się spotkali w tym kamieniołomie, czy... bo tutaj też jest jakby kopalnia. Nie, chyba, chyba znowu pomyliłem jakieś miejscowe. No zobaczcie, nikogo tutaj nie ma. Kurde, to gdzie oni są w takim razie? A nie, czekajcie, jest, jest jakiś Nightshark. Dobra, jestem w dobrym miejscu, uff. Już myślałem, że serio jestem dzbanem i będę błądził jak idiota teraz wszędzie. Dobra, jedziemy tutaj. Już jesteśmy praktycznie na miejscu. O, tu jest zjazd. Pytanie, dlaczego aż tutaj się spotykamy? Jestem. Trochę szukałem tej miejscowej, myślałem, że o czymś innym rozmawiamy.
Musimy się udać w jedno miejsce.
Mhm. Dokąd?
Do pewnej miejscówki, którą powinieneś już kojarzyć.
No dobra. Przyjechałem Nightsharkiem, także mogę ci pomóc.
Pojedziemy moim.
A co z moim?
Niech stoi, podwieziemy cię tu.
Fajnie, wziąłem Nightsharka i nie mogę nim jechać, widzowie. Aj, pano, ty fujaro. No to prowadź, dokąd?
Jedziemy do pewnej bazy.
Mam się na coś przygotować, wziąć broń, być na coś gotowy. Wolałbym, żebyś mnie zawczasu uprzedzał, gdy robimy takie poważniejsze rzeczy.
Nie wiem, jeżeli spotkasz bezdomnego, to możesz go zabić.
A to, takie coś mnie nie jara.
No, biedactwo. Przykro mi, że nie spełniam twoich oczekiwań.
To nawet nie o to chodzi, po prostu chcę być gotowy na ewentualne niebezpieczeństwa, bo zauważyłem, że w ostatnim czasie jest ich coraz więcej.
Spodziewamy się jednego ataku, ale na razie głowa do góry.
Okej. Czyli spodziewałem się ataku, czyli są w zagrożeniu, są jakby ktoś na nich poluje, tak to mam interpretować, widzowie. Ataku z kogo strony?
Spajki poza miasta. Nie kojarzysz ich w ogóle.
Mhm. Są jakimś realnym zagrożeniem?
Może niech lepiej tak zostanie. Pewne zagrożenie stanowią, ale czy realne, to nie wiem. Wciąż mamy szansę im się przeciwstawić.
Czyli mają przewagę, skoro mamy szansę, a nie, że przez, przeciw, przeciwstawimy im się od razu. Staram się zrozumieć, co masz na myśli.
Nie zaatakują nas w mieście. Będą robić różne rzeczy, żeby nam poprzeszkadzać, posabotować.
Okej. Jedziemy do tej wioski tutaj?
Ale jeżeli zaczną, no to... Słucham?
Do tej wioski tutaj jedziemy, tak?
Tak, prawie.
Okej. Albo jedziemy, widzowie, do tej wioski, albo jedziemy właśnie. Albo jedziemy tutaj, cholera.
Dobra, wjeżdżamy.
Mhm. Po co tutaj znowu? Myślałem, że ta miejscówka już została spalona po naszej ostatniej interwencji.
Myślę, że nie tylko ty w tym mieście tak myślisz. I niech tak zostanie. I wszyscy myślą, że tu jest spalone, my będziemy sobie tutaj oddziaływać.
Okej.
Ale, ale to co, przenosimy się tutaj, czy co?
Tylko przez jakiś czas. Nie na stałe.
A co z tamtą kryjówką, w której byliśmy wcześniej?
Tamto w tartaku.
Tak jest.
Dalej z niej korzystają, więc niech tam będzie. To jest jakaś nowa miejscowa, nowo ogarnięta.
Okej.
Długo trwało sprzątanie tych wszystkich wraków, które zostawiliśmy.
To co masz zamiar tutaj zrobić?
Powtórz.
Co masz zamiar tutaj zrobić?
Na razie składzik. A, już tu dotarli, widzę.
Widzę, że ostatnio coraz więcej rzeczy chowasz pod ziemię.
Nie chowam. Muszę mieć gdzie to przechowywać.
Mhm.
Bo Human cały czas jest używany, więc...
Zobaczcie widzowie, po raz kolejny Pano korzysta z moich starych dziupli. Teraz yy, dziuple, które miałem tam wcześniej, znaczy moje bractwo tutaj było, to teraz używam do własnych celów. Ale ej, w ogóle jakoś strasznie jasno tutaj jest, zauważyliście? Jeszcze jak ja tutaj urzędowałem, było tutaj strasznie ciemno, w ogóle nic nie było widać, a teraz ona jest strasznie rozświetlona. O co tutaj chodzi? Bez kitu. Ale się tu jasno zrobiło, widzowie. No dużo miejsca strasznie tutaj. Pomyśleć, że wtedy co tu walczyliśmy z tymi osobami, to nie zapowiadało się na tak wielką lokalizację.
Hmm.
W takim razie po co tu jestem? Jak widocznie nie jestem jednak potrzebny do działania.
Bo jest jeszcze jedna rzecz, którą musisz zobaczyć.
Okej.
Chodź.
Ciekawe, o co może chodzi, widzowie. Mam nadzieję, że teraz nie wykorzysta jakichś moich starych zagadek. Choć w sumie on tutaj nie wiedział, on tutaj nie wie, że ja tu urzędowałem, nie? Więc jestem ciekaw, co mi chce pokazać. Może bada jakieś moje reakcje. Jedziemy stąd?
Ta.
Aha. Z drugiej strony, kochani, jeżeli pan O...
Siadać.
No wsiadam, wsiadam. Jeżeli pan O planuje sobie tutaj zrobić dziuplę, to pewnie będzie chciał ją mocno obstawić. Moje bractwo od ostatniego czasu nie działa jakoś prężnie, więc przydałoby się, żebyśmy podwoili nasze wysiłki. I wiecie co, widzowie? Pamiętacie, że do tej jaskini jest jeszcze jedno wejście, które tam gdzieś zawaliliśmy. Jakbyśmy sobie załatwili jakiś specjalistyczny sprzęt, myślę, żebyśmy byli w stanie się przekopać te kilkadziesiąt metrów, kilkanaście tutaj w głąb, zrobić jakiś mały tunel, którym byśmy tu weszli, ewentualnie moglibyśmy wykonać mały sabotaż. Ja myślę, że to jest spoko pomysł, żeby osłabiać pana O i żeby on nie wiedział, że my to robimy. Dokąd teraz jedziemy?
Do Human Labsa.
Okej. A co w Human Labsie? Znowu chcesz mi zabrać jakiegoś kolega i zrobić z niego robota?
Ta, ciebie.
To było w sumie taki strzał w dziesiątkę.
Coś ci się nie podoba?
No a ma mi się to podobać? Nie wiem, czemu akurat moich znajomych bierzesz do takich rzeczy. Chyba są naprawdę kozakami, skoro dostałem się do twojego programu, nie wiem nawet jak go nazwać, X-Menów, o, czy coś w tym stylu.
Pomyśl sobie, że wszyscy znajomi mają skądś te wszystkie rzeczy. Więc nie są twoimi znajomymi, tylko moimi pionkami.
Ale jak to skądś to mają rzeczy? Nie rozumiem, co miałeś na myśli teraz.
Nieważne. Może kiedyś zrozumiesz.
Mhm. Chyba więcej ciężarówek ci tu przyjechało.
No, nie umieją parkować najwidoczniej.
A po co tu jesteśmy w takim razie?
Kilka fajnych rzeczy w tym Human Labsie, rozbudowaliśmy dwa piętra.
Okej. Na przykład.
Idź przed siebie. Nie musisz latać naokoło.
No dobra.
Tu masz przejście.
O kurde, zobaczcie widzowie, rzeczywiście coś ten Human Labsie panu zaczął przerabiać, jakieś ściany to pousuwał. Coś tutaj pote, pootwierał. Ej, bez kitu teraz można się lepiej przemieszczać po tym Humanie. Ale po co aż tak rozbudowywał to laboratorium, to wszystko? Coś, coś, coś chyba się... Oj, co wy gadacie, że tu się wejdzie? O proszę widzowie.
Jeżeli zastanawiasz się, skąd takie zmiany, to mogę ci zdradzić tylko tyle, że udało nam się odkryć nową technologię.
Mhm. Z czym ona się wiąże?
Wyobraź sobie, że masz jakąś rzecz.
Ty, serwerownia widzowie.
Myślę, że wszystko zostało. Wyobraź sobie, że masz jakąś rzecz, a po użyciu technologii nagle masz ich dwie.
Mhm. Czyli co, specjalnie powiększyliście pomieszczenia, wszystko, żeby jeszcze więcej ludzi tutaj przenosić?
Nie przenosimy ludzi, korzystamy z czegoś innego. Mamy już wystarczający duży załadunek z wszystkich ludzi. Teraz możemy wykorzystywać nasze technologie do tego, żeby ich powielać.
Nie bardzo rozumiem jego bełkot, ale to wszystko prezentuje się bardzo mocno w takim razie, widzowie. Skoro on chce rozszerzyć, znaczy rozszerzył już tego Human Labsa, to się na coś przygotowuje. Mi się wydaje cały czas, że to jest powiązane z tymi wydarzeniami w mieście. Że to się nie dzieje bez przyczyny, ale zobaczcie, no. To jest naprawdę on otworzył, patrzcie, tu kolejny jakiś test chamber. Patrzcie, kolejne pomieszczenie jest otwarte. Nieźle.
Przykładowo tutaj.
O kurde, co to jest?
Tutaj przebywali twoi kumple. Na tym stole leżeli. I ty też tutaj kiedyś leżałeś. Nie no, żartuję. Podejdź tu.
Mhm.
Widzisz te analizory?
No.
Analizują funkcje życiowe w każdej komórce. Osoby, która jest poddana testom. My każdą tą komórkę możemy sobie obejrzeć, może jakoś zniszczyć, zmienić.
Dlaczego mi teraz o tym mówisz?
Widzisz tego gościa za mną?
Mhm.
Nim też mogę sterować. Już wystarczy. Koniec.
Ej, bez kitu, widzowie, on może nimi sterować. Jak on to robi?
Dlatego korzystamy z naszych najnowszych technologii, żeby powiększyć nasze zasoby, jeżeli chodzi o armię. Już nie potrzebujemy ludzi z ulicy. To już się skończyło. Stara era.
Co teraz?
Rozpoczynamy nowy program. I ty będziesz jednym z testów tego programu.
Że co? Dlaczego?
A dlaczego nie?
Jakieś mi się nie uśmiecha, żeby jakieś rurki we mnie wchodziły, inne rzeczy, takie wiesz.
Podaj mi istotny argument, dlaczego miałbym cię nie wykorzystać.
Nie chcę być kolejnym cyborgiem, który będzie umiał strzelać, jakieś rzeczy robić.
Cyborgiem?
A, zamknięte.
O kurde, nie mam klucza. Wracając, cyborgiem? Poważny?
No nie wiem, no ci twoi ludzie z całym szacunkiem, ale no, no, zachowują się jak roboty.
Roboty.
Ej, to przejście tutaj było, widzowie, w Human Labsie?
Z której strony?
Nie, nigdy chyba takiego czegoś nie było. Patrzcie, gdzie my idziemy, kochani. Jakieś schody na dół, co jest grane?
Na tym się kończy nasza wycieczka. Dalej nie masz wstępu.
To... Aha.
Przyprowadziłem cię tutaj, żebyś tylko zobaczył, jak wyglądają nasze najnowsze działa. I przypominam ci, już nie musisz przeprowadzać testów z ulicy i porywać ludzi. Wystarczą nam ci, których mamy. A ty niedługo będziesz poddany badaniom, więc szykuj się i nie wyjeżdżaj z miasta. Jesteś wolny. Kontaktuję się z tobą, jeżeli będzie jakaś akcja. Generale, idziemy.
No to jestem w dupie, tak ładnie mówiąc. Ma...
Tyle chaosu w tych odcinkach, tyle złych rzeczy się dzieje w tej serii, że teraz ja muszę zaryzykować po raz kolejny i wjeżdżam do paszczy lwa. Jeszcze nie miałem okazji pogadać z panem o po tym, po tej całej strzelaninie, kiedy stracił generała. Jest zero info, więc on może jeszcze o tym nie wie, że go stracił. A teraz jeszcze wjeżdżam do Humana i mam zamiar wykraść osobę. Ja pierdzielę, w co ja się pakuję, ale kurde, muszę to zrobić. To kiedyś zostawiliśmy Siwiego i były tego straszne konsekwencje. Teraz po prostu muszę spróbować improwizować. Nie wiem, coś może się uda. No jedynym plusem jest to, że Zak jest umierający. Dla, znaczy plusem, żeby go wyciągnąć, rzeczywiście to jest spory minus. Także spróbujemy. O, ile mi bramy w ogóle otworzą. O, chyba nie wejdę, widzowie. Otworzy mi ktoś bramę? O, ktoś mi otworzył. Dobra, na razie nikogo nie widzę. Powiem im na radiu może. Tutaj Dwayne! Przyjechałem do Human Labsa, żeby pomóc w robocie. Nudziłem się, nie miałem co robić, więc postanowiłem, że przyjadę. Jeżeli mnie do czegoś potrzebujecie, to wydajcie mi polecenie. I jestem dostępny dzisiaj całą noc. Dobra, widzowie, oby to kupili, tu ludzie chodzą. Jeszcze coś powiem do chłopaków. Ps, chłopaki, jesteście na radiu.
Jestem, przyjąłem.
Dobra, słuchajcie mnie, nie? Będę wam mówił, wszedłem do środka.
Dobra. Jesteś, jesteś pod obserwacją.
Jestem w środku. Szukamy Zaka, widzowie. On będzie gdzieś na tych takich piętrach tutaj, tylko pytanie, czy ja tam na dół będę mógł zejść. Ej, ty! Gdzie ja mogę znaleźć resztę ludzi? Może mogę w czymś pomóc? No oczywiście, po co się do mnie odzywać? Kurde, jest tu strasznie spokojnie, widzowie. Nie ma... O, są jacy... O, jest ten. O kurde, są te androidy całe. Na razie bezproblemowo mogę sobie tutaj chodzić. Pytanie, gdzie jest Zak? Nie wiem, co ten gościu robi. Panowie, jakbyście widzieli, że panu podjeżdża albo ktoś z personelu, dajcie mi znaka, ok?
Dobra, dobra, obserwuję.
Ja tu na razie jestem pod pretekstem, że przyszedłem pomóc jakiejś pracy robić dodatkowej, ale nikogo tu nie widzę. Sale są puste. Szukam Zaka.
Pan nie jest w budynku?
Nie mam pojęcia, nie widziałem go jeszcze. Nie odpowiadał też na radiu, więc nie wiem. Mam nadzieję, że nie, będzie wtedy łatwiej, ale też będzie miał pretensje, co ja tu robię. O kurde, są generałowie. Widzę Zaka, widzowie.
On jest trudny, nie wiadomo, czy przeżyje.
Mogę, czy, mogę w czymś pomóc? Przyjechałem na nocną zmianę, chciałbym pomóc w jakiś sposób, z czymkolwiek.
Nie. Nie.
Dobrze, mogę przynajmniej tu osłaniać? Jak wy? O kurde. Pano, przepraszam.
Czego?
Postanowiłem, że przyjadę też pomóc czymś. Ostatnio po prostu jestem na twoje wezwanie, a sam bym też chciał jakoś się wykazać. Może nie wiem, może jestem może coś w stanie tutaj pomóc w Labsie, komuś coś pomóc. I tak nie miałem co robić. Przez to, że współpracuję dla ciebie, znaczy pracuję dla ciebie ostatnio, nie mam czasu na własne rzeczy, więc postanowiłem, że i tak nie mam co robić, to mogę chociaż tu się przydać.
Nie wiadomo, czy pacjent przeżyje.
Idź się nim zaopiekuj. Takie roboty zgłaszamy na radiu. Minimum pięć godzin przed przybyciem.
Zgł- zgłaszałem, zgłaszałem, zgłaszałem na radio.
Nie zgłaszałeś, nie było cię na częstotliwości. Radio, szef. O tym mówię. Możesz wracać do domu, nie jesteś tu mile widziany.
Cholera. Mieliście rację, jest pano w środku, jestem trochę w dupie, powiedział mi, że mam stąd wracać, więc muszę coś szybko wymyśleć. Jakieś pomysły?
Kurde. Nie wiem.
Nie będę improwizował. Kurde, nie mam pomysłu, widzowie, jak się tam dostać. Jak powiem, że panu coś mi kazał, to będę miał totalnie przesrane. Kurde, nie wiem, co mam zrobić. Nie odzyskam Zaka. Nie ma opcji, widzowie. Jedynie ten lekarz by mi coś mógł stwierdzić. Tu jakiś kolejny gościu wszedł.
Analiza danych. Procedura rozpoczęta.
Czekajcie, co to? Coś, coś, co się dzieje? L G tu jest... L G?
Wynosi śmiecia.
Zakaz wyjścia.
Co on tu robi? L G tu jest! O nie! L G wrócił do tego! Czy on wszy-, wszystkie... O nie!
Nie masz uprawnień.
Kazali mi wyjść, wychodzę z Human Labsa.
Nie masz uprawnień.
Pan kazał mi opuścić tą bazę. Wychodzę.
Nie nadałem takiego komunikatu.
To zagadaj do przełożonego. Opuszczam budynek, jestem tu niemile widziany. Widzowie, co jest grane? L G tutaj jest! I L G wziął Zaka. Kurde, to był błąd, że go trzymaliśmy w takim ten... L G wszystkich załatwił, cholera. Zabił doktora, zabił rekina. Boże, co my zrobiliśmy? Panowie, mamy problem.
Gdzie?
Logan tutaj jest.
Co?
I cholera wyniósł Zaka. Upewnijcie się, czy z doktorem wszystko ok. L G wrócił na stare śmieci.
Cholera, jasna, jadę.
No to mamy przerąbane, widzowie. Boże. Ale ja byłem naiwny. Już wychodzę. Kurde, jeszcze panu. Nie wiem, dokąd L G go prowadzi, widzowie.
Logan. Logan na bok.
O kurde, panu go zatrzymuje.
Puść go. Trzeba sprawdzić, czy wszystko jest tu ok.
O nie, on robi to L G-kowi, widzowie.
Wszystko gra. Pozbądź się go. Trzeba wrzucić do morza.
O kurde.
Zdejmij mu zbroję.
No to pięknie. L G wrócił do pana O i jeszcze teraz ma się pozbyć Zaka. To koniec, widzowie. Teraz mam pewność, że L G pracuje dla pana O. Czyli cholera, straciliśmy dziuplę bractwa, straciliśmy L G-ka, jeszcze stracimy Zaka. I pewnie jeszcze L G sprzeda informację panu O, więc zaraz ja też będę trupem.
Ty.
Tak?
Ze mną.
Aha, jeszcze ja mam z nim pójść. No pięknie. Mam ci pomóc?
Mhm.
No pięknie.
Ty, dobrze się umie kamuflować, nie?
Co? L G?
Wywożę ci koleżkę. No, to coś działa.
Co ty? Boże, widzowie! Co tu się stało?
Przerzucasz go za chwilę do jakiegoś innego samochodu, bo to ma G P S-y.
<laughs>
Ja będę musiał tam wrócić, nie? Pamiętaj.
Czyli co, lekarstwo działa?
Tak działa. Przerzucasz go za chwilę do innego samochodu, niech ktoś podjedzie.
Boże! Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Leo!
O, co się dzieje?
Leo! Wszystko w porządku?
Dojeżdżam.
Stary, L G jest z nami, L G udawał.
Co?
Tak, wszystko jest w porządku.
A co z lekarzem?
Słuchaj, Wszyscy żyją. Wszy- wszystko jest w porządku. Słuchaj teraz. Potrzeb- weź jakieś auto. My jesteśmy stary, jesteśmy, jedziemy do Sandy.
No.
Spotkamy się w Sandy przy jeziorze. Yy, przejmiesz Zaka od nas. Jesteśmy w samochodzie pana O. Leo, Logan musi tam wrócić.
Dobra.
Spotkamy się, odbierzesz go.
Dobra.
Jedziemy tam.
Gratuluję.
I niech go od razu rozbierze, bo on ma G P S-a przy sobie.
Jazda, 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 szybko.
Dobra robota.
Rax? To Rax jest na częstotliwości?
Jest.
Dobra, gitara, dzięki Rax za informację. Jedziemy. Dobra widzowie, mamy L G, znaczy co ja gadam, mamy L G-ka i mamy Zaka. Teraz czekamy na Leonardo i szybko robimy ten przekręt. Ale jazda, L G jest z nami. Ta policja. Durna jak zawsze. <laughs> Zwiedziłem tamte doki, widzowie, nic nie trafiłem, więc pewnie tutaj będzie siedział Pano z swoimi przydupasami. Jestem ciekaw jego reakcji, jakie podejrzenia będzie zarzucał na wszystkich, nie? No bo jednak strasznie ucierpiał. Jed generał, którego sobie tak bardzo cenił, no, no musicie przyznać, że ta walka była dobra, widzowie. Widzę, że wam też się podoba, a w szczególności podobała wam się końcówka tego odcinka, więc teraz czas. O, patrzcie się, o kurde, dalej jest D J Logistics, widzowie. Ten hangar dalej stoi. Czyli podziemie też musi gdzieś tutaj być. O proszę, zobaczmy, co się stało. Ala ekipa. Przepraszam, że nie jestem przebrany, jechałem jak najszybciej mogłem.
Nie ma problemu. Chodź.
Co się stało?
Wsiadaj.
Aż do helikoptera?
Generale, steruj.
Ja mam kierować? Spoko.
Nie, generał. Ty się zabijesz.
A, myślałem, że ja. Ta, zabiję się. Co się dzieje?
Ktoś sabotował moje dostawy.
Okej.
Kontaktujesz się z sobą, może wiesz, kto to jest.
To skąd miałbym wiedzieć?
Wiele rzeczy wiesz. Nie jestem głupi, ty też nie jesteś głupi.
O, widzę jakieś statki na lewo.
Wysadzone. Cały transport ukradziony.
Skąd one płynęły?
Z Cayo Perico.
Możemy trochę nad nimi polecieć bardziej? Chciałbym się im przyjrzeć.
Cofnij, generale. Lataj nad nimi.
Wiesz co, na chwilę obecną nie mam żadnych informacji, ale chętnie się dla ciebie zainteresuję tym faktem.
Nie zlatuj tak daleko.
Bo sporo pieniędzy utopiliśmy, co?
Bardzo dużo. I mam dla ciebie zadanie.
Tak? Jakie zadanie?
Od tego zadania będzie zależeć twoje życie i moja praca. Twoja praca u mnie.
No, co się dzieje?
Masz znaleźć sprawcę tego. Jeżeli nie znajdziesz, albo będzie to błędny typ, obiecuję, że zakończymy działalność. I nie w taki sposób, jaki byś chciał.
No dobra, ale...
Mówię to całkowicie poważnie i nie mam zamiaru się z tobą przekramarzać.
No dobra.
Wiem, że często grożę, ale tym razem mówię całkowicie poważnie.
O nie, stracę robotę. Dobrze, już, spokojnie, ale muszę znać jakieś podstawy, no bo nawet nie wiem, z czego to zostało zaatakowane. To, to, jest, to są bardzo ważne inf- Ale...
Wysadzone. Wysadzone rakietą z samolotu.
Z samolotu.
Nie takim bojowym samolotem, tylko z samolotu, który zrzucił rakietę.
A, to jakaś...
Leciał sobie jako pasażer, miał w ręku rakietę, wziął, zrzucił w dół i nakierował nas z jachty. Nie zdążyliśmy zareagować tak szybko.
Aha. Aha. No dobra, dobra.
Każdy transport przebiegał dobrze i schematycznie. Nigdy nic się nie działo. Pierwszy raz nie zdążyliśmy zareagować.
A wiadomo, z której strony nadleciał?
Od strony gór, po nasze lewo.
Czy mógł lądować Sandy albo Paleto? Ewentualnie Grapeseed. Dobra, te trzy lotniska obczaję.
Chcesz wysiąść na jednym ze statków? Rozejrzeć się?
A coś znajdę?
Może coś znajdziesz, nas tam jeszcze nie było.
No to możemy podlecieć.
Wypuść go na pierwszy.
Dobra, to sprawdzimy to jeszcze, widzowie. Pano nie wygląda na wkurzonego, pomimo tego, że stracił generała. Może jeszcze o tym nie wie, widzowie. Myślałem, że jakaś ostrzejsza reakcja będzie, a to mnie od razu wrzuca do jakiejś dziwnej roboty. Tutaj stracił trzy statki z towarem, który już spłonął w zasadzie. Zobaczmy. Dobra, wyskakuje. Się rozejrzę już, sekunda. Oj, wo wody się tu zbiera, ale czy ja coś tutaj znajdę?
Masz dziesięć minut.
Nie, no tutaj wszystko czysto, widzowie. Tam widzę, że tam już jest wszystko zawalone, nawet tam nie wejdę. Jeszcze jest tutaj ewentualnie góra.
Sprawdź kajutę.
Właśnie idę. Nie no, tutaj nic nie ma, kochani. Wszyscy wyparowali. Tutaj czysto!
Dobra.
Czy, le- czy reszta się ewakuowała, czy co?
Wszyscy zginęli. Ich ciała też znik. Zniknęły. Ktoś musiał to przypłynąć.
Aha, a może zostali uprowadzeni?
Może. Albo po prostu ich wysadziło i ich nie ma po prostu.
Musisz tu nawrócić, bo nie wejdę. Dobra, możemy lecieć. Nie.
Druga sprawa.
Na każdym statku zniknęli ludzie?
Na jednym był człowiek. Nie zdążyliśmy z nim porozmawiać.
Mm, to chyba tyle. Nic nie ustalimy więcej. Ciekawe to jest.
Druga sprawa. Chcesz wziąć udział w akcji podwodnej?
A coś mi to da?
Sprawdzicie po prostu dół statku, czy nie jest nigdzie przedziurawiony.
To niech twoi ludzie już to sprawdzą i dadzą mi znać, co jest pięć.
Czy nie ma żadnych nadajników.
Ja na tej podstawie...
Dobrze. Trzecia sprawa.
Niech do mnie się zgłosi ktoś, kto ma mi pomóc w tej sprawie. Z kim kto będę mógł rozmawiać, żeby też dysponował ludźmi. Nie wiem jak...
Przyjdziemy do tego jednego generała.
Dobra.
Nie tego, z którym lecimy, ale zaraz jeden ma się tutaj zjawić.
Dobra, okej. To tak zróbmy.
Dodatkowo czekam na decyzję w sprawie mojej propozycji na temat zbroi.
Cały czas ją rozważam.
Straciliśmy ostatnio jednego generała. Co prawda nowego, ale... Ale wiesz, zawsze to jakaś strata.
Co, co to za dźwięk?
Słucham?
Nie, coś... O!
Co ci się stało? Wszystko dobrze?
<laughs> Skoczyłem, widzę, jak debil. Nie, nieważne, nieważne. W takim razie za ile będzie ten generał?
Jeden z nich ma przyjechać. Ten generał, z którym będzie pracował.
Dobrze, to niech przyjedzie i mnie informuje na bieżąco, co jest tutaj ustalone. Na tej podstawie będę kontynuował poszukiwania. Ilu ludzi zniknęło nam o, finalnie?
Nie rozumiem kontaktu. Z kim? Generałem. To go znajdźcie! Jaki w tym jest problem? Boże, jak dzieci!
Uff. Czyli co, na tą chwilę...
Masz do znalezienia jedenaście osób.
Mo- mhm.
Wszystkie dwanaście, które były po cztery na każdym pokładzie, jedna nie żyje. Potwierdzone to jest.
Na tą chwilę mogę odjechać?
Możesz.
Dobra, w takim razie jesteśmy w kontakcie.
Informujcie mnie w sprawie generała, tego, który, z którym nie ma kontaktu.
Tak jest. Dobra, widzowie, jedziemy stąd szybko w takim razie. Pano sobie będzie szukał swojego zasranego generała, który już jest dawno zakopany żywcem, z małą dziurką w szyi w pewnej jaskini, w której go tam dowaliliśmy, więc powodzenia, panie, na poszukiwanie swojego przyjaciela. Niestety go nie znajdziesz. Kochani, dostaliśmy kolejne zadanie od pana O. Mamy dowiedzieć się, co się stało z tymi osobami na statku. I teraz szczerze jest to bardzo trudne zadanie, bo jak ja to mam zrobić? No muszę mieć jakieś podstawy. Jedną podstawą to są te lotniska, więc będę musiał pogadać z kimś, kto zna się na takich samolotach, na ruchach samolotów, prawda? Także podsuwajcie mi w odpowiedzi tutaj w komentarzu, do kogo mogę się zgłosić, żeby mi wyciągnął takie dane na temat wojskowych, znaczy na temat latających samolotów po całym stanie Los Santos, bo podejrzewam, że tamten samolot musiał się gdzieś zarejestrować, żeby wystartować.
Kitty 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 quatsch. Kitty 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 quatsch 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 kumbe chare kumbe bay. Kitty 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 quatsch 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 kumbe chare kumbe bay. A vandy a vandy kumbe chare quatsch.